We wrześniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wojowniczy król Stefan Batory obległ moskiewską twierdzę Psków. Był to kolejny etap zmagań między Rzeczpospolitą Obojga Narodów a Wielkim Księstwem Moskiewskim. Pięciomiesięczne dobywanie tej fortecy wprawdzie nie zakończyło się jej zdobyciem, jednak pogrążona w wojnie Moskwa zmuszona została do przyjęcia korzystnego dla strony polsko-litewskiej rozejmu w Jamie Zapolskim. Jeszcze zanim armia Batorego dotarła pod mury Pskowa, na ziemię moskiewskie ruszył kilkutysięczny oddział konny składający się z najlepszych litewskich, polskich i ruskich zagończyków. Na czele tego zbrojnego hufca stanął trzydziestoczteroletni hetman polny litewski Krzysztof Radziwiłł, którego potomni ochrzcili mianem Piorun. Był to żołnierz z krwi i kości, mimo stosunkowo młodego wieku weteran wojen z Moskwą. Zarzucano mu okrucieństwo i bezwzględność, równolegle powszechnie doceniano biegłość wojenną i zdecydowanie. Przed Piorunem i jego ludźmi postawiono ambitne zadanie. W czasie, gdy Batory ciągnął ze swoją ogromną armią pod Psków, zagończycy Radziwiłła mieli zabezpieczyć tyły wojsk królewskich. Zrobili to w swoim stylu. Zamiast czekać na wrogów, przenieśli wojnę na ziemię moskiewską. Wkroczyli do Wielkiego Księstwa i w morderczym rajdzie dotarli aż pod miejscowość o nazwie Staryca, wówczas pełniącą rolę siedziby samego cara. Po drodze dokonali rzeczy wielkich i strasznych. Między piątego sierpnia a dwudziestego drugiego października tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Piorun i jego zagończycy pokonali tysiąc czterysta kilometrów. Ogarnęli obszar od Witebska do Rżewa i Starycy, przez Toropiec aż pod Psków. Po drodze palili wsie, miasta, dwory bojarskie, burzyli cerkwie. Mordowali ludzi bez względu na stan czy płeć. Krew moskiewska ciekła strumieniami, ludzi sieczono, ziemię ogniem psowano, jak pisał naoczny świadek tych zdarzeń. Prowadzili straszliwą wojnę na wyniszczenie, chcąc osłabić wolę walki Moskali, wzbudzić w nich strach. Niewiele brakowało, a schwytaliby samego cara. Z okien swojej staryckiej twierdzy Iwan czwarty Groźny mógł na własne oczy zobaczyć łuny pożarów wywołanych przez polsko-litewski zagon. Rajd Pioruna na Moskwę był niewątpliwym sukcesem wojskowym. Mimo to nie jest tak znany jak podobne operacje prowadzone choćby przez Lisowczyków kilkanaście lat później. Pokazuje przy okazji, że na dawnych polach bitew chwała wojenna mieszała się z niebywałym okrucieństwem, a wojna daleka była od romantycznych wizji. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej opowiem Wam o zapomnianych ludziach Pioruna i o tym, jak ogniem i mieczem zawojowali carską domenę. Zanim przejdę do meritum dzisiejszego odcinka, chciałbym serdecznie polecić Wam nową książkę Radosława Sikory, Rzeczpospolita na nowo odkryta. Jest to wspaniałe kompendium wiedzy na tematy związane z dawną Rzeczpospolitą. Dowiecie się z niej zarówno o sprawach wielkich, związanych z królami i magnatami, jak i drobnych, będących codziennością naszych przodków. Publikację tę możecie kupić na stronie wydawnictwa Zona Zero. Link znajdziecie w opisie. Ja serdecznie polecam.
Pod Starycą, gdzie sam kniaź na ten czas strwożony, z wojskiem swojem ulegał i z miłymi syny, a widząc gęste ognie i bliskie pierzyny, tejże nocy żonę swą i kniazia Fiedora z żoną jego i bracią ze staryckiego dwora do Moskwy wysłał i sam bardzo sobą trwożył. I już był tylko nadzieję w nogach położył. Tak brzmi fragment Jezdy do Moskwy, utworu napisanego przez Jana Kochanowskiego na cześć Krzysztofa Pioruna Radziwiłła. Czarnoleski poeta opisuje w nim dokonania wojenne hetmana w czasie zagonu tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. W tym konkretnym fragmencie moment, w którym nasi żołnierze bezpośrednio zagrozili carowi Iwanowi czwartemu Groźnemu. W czasach staropolskich wyprawa Pioruna na Moskwę była uznawana za ogromny sukces. Pisali o niej poeci, sam Radziwiłł obsypany został za swoje osiągnięcia zaszczytami. W dużej mierze to dzięki tej dywersyjnej akcji Rzeczpospolita zdołała odnieść sukces pod murami Pskowa. Dodajmy sukces bardziej dyplomatyczny niż militarny. Zagon Radziwiłła był częścią szerszej operacji wojskowej, zainicjowanej przez króla Stefana Batorego, nazywanej dzisiaj kampanią pskowską. Była to trzecia odsłona zmagań naszego wojowniczego monarchy z Moskalami. Wcześniej odniósł znaczące sukcesy militarne pod Połockiem i Wielkimi Łukami. Stawką rywalizacji między państwami były Inflanty, kraina rozciągająca się na terenie dzisiejszej Łotwy i Estonii. Ze względu na dostęp do Bałtyku była ona przedmiotem sporu między Rzeczpospolitą i Moskwą już w czasach jagiellońskich. Wyprawę Stefana Batorego pod Psków poprzedziła wielka koncentracja polsko-litewskiego wojska. Tysiące żołnierzy zbierało się w okolicy Połocka i Wielkich Łuków, twierdz zdobytych we wcześniejszych kampaniach. Moskale zdawali sobie sprawę z rosnącego zagrożenia i nie mieli zamiaru czekać. dwudziestego piątego czerwca tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku granice Wielkiego Księstwa Litewskiego przekroczył kilkutysięczny oddział moskiewskiej jazdy. Zaczął pustoszyć obszar znajdujący się na tyłach formujących się sił królewskich. W zaledwie kilka dni zniszczono dziesiątki osad w rejonie Górnego Dniepru, między Orszą a Mohylewem. W tej sytuacji Batory wysłał hetmana polnego litewskiego Krzysztofa Radziwiłła wraz z trzema tysiącami jazdy, aby zniósł wrogie siły i zabezpieczał tyły. Radziwiłł uporał się z problemem szybko. Wodzowie moskiewscy, nie chcąc wchodzić w bezpośrednie starcie z Polakami i Litwinami, ustąpili z pogranicza i wycofali się w głąb swojego księstwa. Wkrótce hetman otrzymał nowe zadanie. Zgrupowanie Radziwiłła miało po przepędzeniu wroga pozostać jakiś czas na straży w rejonie Witebska i Suraża, ale wkrótce postanowiono je wykorzystać do głębokiego rekonesansu w głąb terytorium wroga.
Celem wyprawy było sprawdzenie pogłosek o koncentracji przez cara wielkich sił w rejonie Rżewa. Radziwiłł miał nie tylko rozpoznać siły przeciwnika, ale też uniemożliwić im podjęcie działań zaczepnych przeciw armii królewskiej i niejako przy okazji rzucić postrach na nieprzyjaciela. Armia Radziwiłła wyruszyła spod Witebska piątego sierpnia tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. W kolejnych dniach pokonała Dźwinę przy użyciu prowizorycznego, wybudowanego na prędce drewnianego mostu. Potem zaś pociągnęła na wschód. Po przekroczeniu granicy Rzeczpospolitej zaczęła się pożoga. Krzysztof Radziwiłł już w dobie staropolskiej znany był jako dowódca z jednej strony kochany przez swoich żołnierzy, z drugiej nie mający żadnej litości wobec wrogów. Sam wystawiał się na pierwszą linię ognia, narażał się na wszelkie niewygody na równi ze swoimi podkomendnymi. Ryzykował własne życie. Nie miał przy tym żadnych skrupułów, aby wydawać rozkazy mordowania często niewinnych ludzi. W imię siania terroru, zmiękczania wrogiego państwa. I tym razem ledwo przekroczył granicę, hetman rozkazał swoim żołnierzom palić wszystkie napotkane osady, zabijać ich mieszkańców, nie obciążać się nadmiernie łupami. Jednocześnie jako doświadczony i wytrawny zagończyk trzymał tempo. Pilnował, żeby jego żołnierze nie zamarudzili zbytnio przy swojej krwawej robocie. I cały czas posuwali się naprzód. Od samego początku ogromną przeszkodą dla radziwiłłowskiego zagonu była pogoda i trudne warunki terenowe. Żołnierze zmagali się na przemian z ulewnymi deszczami i upałami, przedzierali się przez puszcze i bagna. W niektórych miejscach, na przykład okolicy zwanej Niedźwiedzimi Błotami, konie zanurzały się w grzęzawiskach niemal w całości. W tej sytuacji rąbano drzewa, rwano chrust i próbowano budować prowizoryczne ścieżki. Tak owe trudy opisywał Andrzej Rymsza, żołnierz i poeta, który brał udział w opisywanych wydarzeniach, potem zaś uwiecznił je w poemacie pod tytułem Deketeros Akroama. Jedni drzewo rąbają na trzy sążnie w koło, drudzy gacą chrost, kładąc topkie błoto ono. Inszy drzewo, co jedno na drugim leżało, zwalają, aby prześciu nic nie zawadzało. Nie znać było, gdzie hetman albo gdzie paniątko, pokalali się błotem, jak w lecie prosiątko. Wołają, bracie rata, ulgnąłem do szyję, inszy z błota wylazłszy, błotem błoto myje. Mniema, że się już umył, a on po staremu błota pełen, a patrząc śmieje się drugiemu. Mimo niewygód zagon Radziwiłła, wybierając trudniejsze szlaki, znacznie skracał sobie drogę i mógł atakować z zaskoczenia. Zaledwie dwa tygodnie hetmanowi i jego ludziom potrzeba było, aby dotrzeć do rzeki Mioży, głęboko już w ziemi moskiewskiej. Tam do ludzi hetmańskich dołączyły kolejne oddziały, Tatarzy litewscy pod wodzą Michała Haraburdy, przysłani przez króla, oraz oddział wojewody smoleńskiego Filona Kmity. Od tej pory nasz wódz miał do dyspozycji niecałe sześć tysięcy ludzi. Mimo tak pokaźnej liczebności, całe zgrupowanie przemieszczało się komunikiem, czyli bez wozów. Zapasy żywności, namioty, wyposażenie obozowe transportowano bezpośrednio na końskich grzbietach. Znacznie przyspieszało to przemieszczanie się, ale w dłuższej perspektywie wyczerpywało i konie, i ludzi.
Krótko potem, jak Radziwiłł połączył się z Kmitą i Haraburdą, zagon stoczył pierwszą większą potyczkę z siłami moskiewskimi. Konkretnie liczącym około trzy tysiące ludzi oddziałem pod wodzą Michała Nozdrowatego i Piotra Boratyńskiego. Zmierzali oni w stronę Rzeczpospolitej, aby znowu spustoszyć przygraniczne tereny. Tym razem zostali powstrzymani, będąc jeszcze na swoim terenie. Gdyby Radziwiłł nie ruszył na Moskwę, Nozdrowaty i Boratyński znowu spustoszyliby tereny pozostające na tyłach wojsk Batorego. Pierwsze duże starcie między oddziałem polsko-litewskim a Moskalami tak opisywał kronikarz epoki Reinhold Heidenstein. Podjazd tej partii, Nozdrowatego i Boratyńskiego, nieostrożnie ciągnąc, wpada na oddział naszych. Dwaj z Moskali ujęci i do obozu odstawieni wyśpiewali, że stąd o trzy mile nad rzeką Welesą stoi nieprzyjaciel. Wysłał tam zaraz Radziwiłł Bogdana Ogińskiego z siedemset lekkiej przeważnie jazdy. Około dwustu z nich zbytnim zapałem uniesieni rzuciło się bez rozkazu na straże nieprzyjacielskie i dali się zwabić do mostów, przy których nieprzyjaciel zasadził strzelców i tam stracili kilku ze swoich. Nadbiegła jednak reszta oddziału, a Gabriel Hołubek rozkazał zaraz swoim zsiąść z koni i wziąć się do rusznic. Strzelcy pierzchają, a nasi ścigają nieprzyjaciela trzy mile i kilku biorą żywcem. Po tej potyczce zagon ruszył w stronę Wołgi, paląc po drodze miasto Urdom. Wkrótce nasi zbliżyli się do celu swojej wyprawy – Rżewa nad Wołgą. To właśnie w tym miejscu koncentrować się miała armia carska i z tego miejsca ruszyć na odsiecz twierdzy pskowskiej. Okazało się jednak, że Moskwicini zbierają się opieszale, jest ich niewielu i mają kiepskie morale. Na wieść o zbliżaniu się Radziwiłła zgrupowanie moskiewskie wycofało się po ledwie kilku potyczkach. Piorun, nie mając za bardzo z kim wojować, przeprawił się więc przez Wołgę, podzielił wojsko na mniejsze grupy i nakazał rozlać się po okolicy, aby całkowicie je spustoszyć. Oddajmy ponownie głos Rymszy. Zaraz kilkaset sioł dobrze bogatych zapalono i dworów bojarskich wydatnych. Na pagórkach wysokich kilkadziesiąt razem lud kazano ostrykiem siec, nie kazano płazem. Ognie się wszędy błyszczą, by gwiazdy na niebie. Moskwa leży po polach, żaden ich nie grzebie. Z dymem szły miasta, wsie, dwory. Bezlitośnie znoszono mniejsze i większe oddziały wroga. Wzbudzano popłoch i postrach. A wszystko to działo się w bezpośrednim pobliżu Starycy, oddalonej od Rżewa o kilkadziesiąt kilometrów. Car Iwan czwarty Groźny znajdował się wówczas w swojej siedzibie i bezradnie obserwował pożogę, jaka ogarnęła jego kraj. Harce radziwiłłowskich zagończyków nad Wołgą trwały kilka dni na przełomie sierpnia i września osiemdziesiątego pierwszego roku. Jak wspominają materiały źródłowe, cała kraina płonęła tak intensywnie, że nie szło odróżnić dnia od nocy.
Jako się rzekło, wszystko to działo się na oczach cara, który znanym zwyczajem zaczął oskarżać swoich dworzan o zdradę, wyrzucać, że nie są w stanie powstrzymać Radziwiłła. Sam jednak nie palił się do poprowadzenia wojska naprzeciw hetmanowi. Nastrój, jaki panował w komnatach carskich w Starycy, dobrze oddaje dziewiętnastowieczny badacz Kazimierz Niedzielski. Car, spoglądając z okien wysokiego terenu swego na łunę pożarów miast i wiosek i słysząc lament ludności tuż pod bokiem, szalał wprost z gniewu bezsilnego. Pomimo to na wydanie bitwy stanowczej ważyć się nie śmiał. Litewski hetman oczywiście szybko dowiedział się od swoich zwiadowców, że w Starycy rezyduje sam car. Rozważał zaatakowanie twierdzy, ostatecznie jednak plany te zarzucił. Nie miał precyzyjnych informacji o liczbie obrońców. Poza tym nie posiadał oddziałów zdolnych do prowadzenia skutecznego, długotrwałego oblężenia. Być może popełnił błąd, bo w tym czasie przy carze było ledwie siedmiuset strzelców. Morale carskich dworzan było bardzo niskie. Jeden z nich, Daniło Murza, uciekł nawet ze Starycy i dobrowolnie oddał się hetmanowi w niewolę. Wysłano go wraz z innymi znaczniejszymi brańcami do króla. Szeregowych pojmanych po prostu mordowano. Po spustoszeniu okolic Starycy zagon Radziwiłła ruszył na północny zachód. Po drodze spalił miejscowość Sieliżarowo, do gołej ziemi rujnując wszystkie dwadzieścia cerkwi, które się tam znajdowały. Potem zniósł oddział czterystu strzelców moskiewskich, spalił miejscowości Mikuła i Tablica oraz trudną do ustalenia liczbę mniejszych osad. Ledwie słońce znać było przez dymy na niebie, jak pisał później Kochanowski. Pozostawiając po sobie spaloną ziemię, Radziwiłł dotarł do Toropca. Nie chcąc zwlekać pod moskiewską twierdzą, zniósł kilka partii harcowników, potem znowu ogołocił okolice, podpalając okoliczne pola uprawne. I ruszył dalej. Moskwę biją, czynią też im szkodę nie lada. Patrzą z zamku, zalawszy wszyscy oczy łzami, mówiąc, nie wie hospodar, co się dzieje z nami. Biada, biada nam biednym przed tym Radziwiłłem. Rozłącz, że nas już Boże z naszym zdrowiem miłem, abyśmy nie patrzali na swe dzieci, żony, ani ognie, co palą w koło na wsze strony, albo odwrót onego od nas w stronę inszą, byśmy jedną godzinkę oglądali milszą. Piorun stopniowo odbijał do Pskowa, który w międzyczasie został oblężony przez siły króla Stefana Batorego i Jana Zamojskiego. W miejscowości Chołm, około dwieście pięćdziesiąt kilometrów od twierdzy pskowskiej, żołnierze wojewody smoleńskiego Filona Kmity odłączyli się od zagonu i ruszyli na południe, w stronę Wielkich Łuków. Hetman zaś podążył dalej, ku miejscowości Stara Russa. W jej pobliżu doszło do ostatniej dużej potyczki między siłami moskiewskimi a ludźmi Pioruna. Zniesiono w jej trakcie oddział carski liczący tysiąc pięćset koni, dowodzony przez kniazia Piotra Oboleńskiego. Potem czterysta koni pod Starą ciągnęło Russę, aby wiadomość o ludziach tam wzięło. Ci piętnaścieset koni Moskwy porazili i wojewodę tegoż wojska zaczapili, kniazia Obolińskiego.
Po wygranej potyczce z Oboleńskim hetman rozkazał spalić Starą Russę i po raz kolejny ogołocić okolice. Było to o tyle istotne, że region ten słynął z wydobycia soli. Zniszczenie go osłabiało znacznie potencjał gospodarczy Moskwy. Rymsza przytacza słowa rozkazu Radziwiłła, które wiele mówiło o jego podejściu. Miały brzmieć tak. Pobierzcież wasze ręce znowu swe krzesiwa, co jestkolwiek na ziemi i na wodzie pływa, wszystko ogniem wygubcie, ogrody i trawy, wieże solne i kotły i wszystkie przyprawy. Nie zostawujcie najmniej w tej Rusie całego, niechaj wszystko wyginie od ognia waszego. Okolice Starej Russy ludzie Radziwiłła pustoszyli na początku października. Potem pociągnęli bezpośrednio pod Psków, aby wspomóc siły królewskie w oblężeniu. Pod murami fortecy Piorun i jego ludzie stanęli dwudziestego drugiego października tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Przybycie Zagończyków przyjęto z entuzjazmem. Już wcześniej doszły bowiem do obozu królewskiego informacje o wyczynach hetmana. Do towarzyszy Pioruna przylgnęło miano Persjan. W oczach szlachty dotarli bowiem na koniec świata, a ten Sarmatom kojarzył się z tak odległą krainą jak Persja właśnie. Choć z punktu widzenia naszych przodków hetman polny litewski osiągnął sukces, to miał on swoją cenę. Straty wśród oddziału hetmańskiego były stosunkowo wysokie. Wielu żołnierzy nie wytrzymało trudów wyprawy i zwyczajnie zdezerterowało. Przytoczmy fragment listu Pioruna opublikowany przez księdza Jana Piotrowskiego, świadka oblężenia Pskowa. U Porchowa został Haraburda ze swoimi Tatary, ale od kilkunaście set nie zostało ich z nim ledwie sto. Wszyscy się na kozactwo rozbieżeli. Roty te, co tu przyjechały ze mną, ponędzniały, konie od saden zdychają, bo nie mając wozów sobą, wszystkie potrzeby musieliśmy na konie kłaść. Towarzysze pacholików zupełnie nie mają. Jedni pouciekali, drudzy na kozactwo poszli. Zagon Radziwiłła na Moskwę trwał dokładnie siedemdziesiąt osiem dni. W tym czasie oddział hetmana pokonał niecałe tysiąc pięćset kilometrów. Jako się rzekło, żołnierze poruszali się po bagniskach, puszczach czy nieutwardzonych gościńcach, które po byle deszczu zamieniały się w błotniste grzęzawiska. Po drodze siły polsko-litewskie zniszczyły niezliczoną liczbę osad i miast, zniosły dużą liczbę małych oddziałów moskiewskich, przynajmniej dwukrotnie walczyli z siłami pokaźnymi, liczącymi od tysiąca pięciuset do trzy tysiące konnych. Zagrozili samemu carowi. Według słynnego dziewiętnastowiecznego historyka Konstantego Górskiego pochód Radziwiłła był typowym przykładem prowadzenia wojny na wyczerpanie, niszczycielskim rajdem nie mającym dużego znaczenia strategicznego. Górski, nie ujmując mu zasług na polu badawczym, powtarzał jednak tezy historiografii rosyjskiej. Dzisiejsi historycy wskazują, że podobne poglądy są niesłuszne.
Jazda polska i litewska zniszczyła ludne i spokojne dotąd okolice, a przede wszystkim pokazała, że jest zdolna do głębokich i groźnych uderzeń w głąb terytorium przeciwnika, z czym kierownictwo państwa moskiewskiego nie miało dotąd do czynienia. Radziwiłł odniósł znaczący sukces taktyczny, dezorganizując i odsuwając w czasie koncentrację polowych sił moskiewskich. Wpłynęło to z pewnością na ostudzenie carskich planów dotyczących działań zaczepnych przeciw armii królewskiej oblegającej Psków. Jazda po Moskwie Krzysztofa Pioruna Radziwiłła przyniosła mu w Rzeczpospolitej Obojga Narodów sławę i zaszczyty. O dokonaniach hetmana pisali poeci, kronikarze, wzmianki o opisywanym wydarzeniu zamieszczali szeregowi szlachcice w swoich silwarerach i pamiętnikach. Czyny Pioruna z dzisiejszego punktu widzenia były okrutne, on sam zaś współcześnie uznany zostałby za zbrodniarza wojennego. Jednak u schyłku wieku szesnastego taki sposób prowadzenia działań wojennych był czymś powszechnym. W ten sposób walczyły wszystkie armie Europy. Po przybyciu Radziwiłła pod Psków jego ludzie wzmocnili siły oblegających. W tym momencie oblężenia, pod koniec października osiemdziesiątego pierwszego roku, zmagania pod Pskowem weszły w fazę blokady twierdzy zamiast aktywnych prób jej zdobycia. Zmiękczony Iwan czwarty zgodził się bowiem na pertraktacje pokojowe. Wpływ na to miała zapewne krwawa łaźnia, jakiej był świadkiem, ale i rosnące zagrożenie ze strony szwedzkiej. Wojsko Rzeczpospolitej otaczające Psków odtąd walczyło nie tyle z Moskalami, co z coraz większym mrozem. W międzyczasie dyplomaci negocjowali warunki rozejmu. Ten podpisano piętnastego stycznia osiemdziesiątego drugiego roku w Jamie Zapolskim. Nasi przodkowie odzyskali Inflanty z Parnawą i Dorpatem oraz ziemię połocką zagarniętą przez cara kilkanaście lat wcześniej. Tym samym kampania pskowska, choć nie zakończyła się sukcesem militarnym, ostatecznie zrealizowała cele króla Stefana Batorego. Bez zagonu Krzysztofa Pioruna Radziwiłła zapewne nie byłoby to możliwe. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Możecie też wesprzeć mnie finansowo za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube oraz wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Jeszcze raz polecam najnowszą książkę Radosława Sikory, Rzeczpospolita na nowo odkryta, i zachęcam do jej nabycia. Tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!